I znowu się widzimy. Era europejskiej dominacji. Wieści eventów. Brzmi jak dobry content. A więc hej, siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie R w erę europejskiej dominacji. Jest to oczywiście autorstwa Red Guy trzy dwa pięć. Oczywiście pozdrawiam. Już raz przechodziłem ten scenariusz tego, że jako Królestwo Polskie. Więc dzisiaj przejdziemy sobie jako Królestwo Prus, ponieważ pisał mi Red Guy, że najwięcej eventów ma właśnie Polska, Niemcy oraz U S A. Więc jeżeli chcecie więcej takich jakby odcinków z tego scenariusza, bo jest naprawdę masa scenariuszy do różnych państw, to oczywiście napiszcie hashtag RedGuy dwa. Przy okazji do tego komentarza możecie dopisać, jakie państwo chcecie jakby zobaczyć. Tutaj teraz na ekranie wam się wyświetla jakby tabelka państw, jakie są, do jakich są właśnie eventy. No i między innymi jest jeszcze U S A, które naprawdę też polecam, bo też bardzo dużo eventów tam jest. A więc jeszcze przed tym magicznym kli-, jakby przyciskiem gra jeszcze was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zalajkowania filmu. Mnie to bardzo wspiera, lecimy na tysiąc subskrypcji, wiecie co jest na tysiąc. A jeszcze, no, poprawi to moje przynajmniej zasięgi. Dzięki wszystkim tym, którzy mnie subskrybują i naprawdę pozdrawiam. Więc co, przejdźmy do giereczki. No dobrze, mamy dużo państw, które nas kochają, ale to jest specjalnie zrobione, żeby, e, właśnie nie było jakiejś przypadkowej wojny. Bardzo dobrze w sobie zrobione. Jakiś przyrost ekonomiczny, jakieś utrzymanie wojska. Co ja może troszeczkę pobudujemy, dopóki nie ma żadnego eventu, jakąś twierdzę, może obóz zaopatrzeniowy. O, to się na pewno przyda. Zbrojownię, żeby zwiększyć może ilość tam naszych poborowców. O i właśnie tutaj jest ta wojna polsko, jakby rosyjska, tą, którą żeśmy prowadzili już wcześniej. Kwestia Szlezwigu, Holsztynu, o, Holsztynu. Chyba dobrze przeczytałem. Austria zawodzi i jesteśmy zob-, zobligowani do zjednoczenia Niemiec pod naszym zarządem. Możemy sprowokować wojnę z Danią i w razie wygranej zająć, zająć Szlezwik i Holsztyn. To osobiście uważamy za dobry plan. A zatem niech nadejdzie wojna. Wojna, okej, okej, okej. Dostęp wojskowy. Nie warto atakować Danii w tym momencie. No co ty, dobierzemy no. Lecimy. Mamy dostęp wojskowy. Teraz do księstwa Holsztynu yy, sobie pójdziemy. I przy okazji do Danii też przejdziemy lekko. Trzeba tutaj już trochę zabezpieczyć te granice, bo tutaj z Holsztynu mogą sobie... A nie, to jest Meklemburgia. Heh. Dobra, przejdźmy sobie już przez tereny, które żeśmy właśnie... Mm, możemy przejść przez nie bezpiecznie przynajmniej. Więc co, teraz atakujemy. Dobra, pierwszy ten, teraz na stolicę Kilonie dosłownie. E, Kolding. Pokój. Zdobyliśmy Szlezwik-Holsztyn, a duńskie wojsko, nie chcąc ciągnąć przegranej sprawy, kapituluje. Może teraz bez wahania, możemy teraz bez wahania zająć obszar księstwa Holsztynu. Nowy region w przyszłych Zjednoczonych Niemczech.
No dobrze. Cieszę się bardzo. Mamy już nowe tereny. Już myślałem, że nam zabrali wojsko, ale to musia, to nie miało być prawdopodobne. Yy, bo ja nie lubię, jak mi zabierają wojsko. To byłoby... Ach, to byłoby tak, no, no wiecie. Przygotowanie do wojny. Musimy coś zrobić, aby Austria przestała się wtrącać w nasze chęci zjednoczenia Niemiec. Dlatego należy sprowokować wojnę, która w wypadku zwycięstwa da nam traktat powodujący niewtrącanie się przez Austrię w nasze chęci zjednoczenia Niemiec. Dobry pomysł, rozpocznijmy zbrojenia na granicy z Austrią. Nie ma co kusić losu. Znaczy, no bo Austria jest troszeczkę mo- mocarniejsza ode mnie i tak się boję trochę. Ale no... Bohemię można ten odzyskać troszeczkę, tylko kiedy będę miał wojnę z nimi? I jakieś mnie inne państwo wypowiedziały wojnę, ale to chyba tak nie miało być, dlatego sobie wezmę z nimi rozmowy pokojowe. Yy, no właśnie. I jeszcze Dania? No przecież dopiero co żeśmy podpisywali pokój. No dobra, no to wypowiedzmy wojnę, bo nie wiem, czy to będzie jakiś ten, jakiś event, ale poczekajmy chwilę jeszcze. Austriackie ultimatum. Nasz plan na razie idzie po naszej myśli. Austriacy wysłali nam ultimatum, według którego mamy zaprzestać obecnych zbrojeń i mobilizacji. Oczywiście, że nie. Wojna, ekonomia nam się zwiększy, im się zmniejszy i relacje nam się poprawią. I to całkiem sporo. No, mimo że Królestwo Polskie już przestało istnieć. I ruszyli na wielką wojnę. Na razie to są małe pyrtki, ponieważ sprawdzają, czy jest bezpiecznie. Ale chyba podczas wojny nic nie jest bezpiecznie. Kraków przejęty, Nowy Sącz też. Jesteśmy w Pradze. Nasza armia weszła dzisiaj do Pragi, co daje nam pełne prawa do zakończenia tej wojny na naszych warunkach. Obecnie Otto von Bismarck proponuje rozwiązanie Związku Niemieckiego i prawo dla nas do zjednoczenia by, byłych członków tej organizacji. Pomaga nam w tym część pomniejszych niemieckich państw, wraz z którymi możemy stworzyć Związek Północno-Niemiecki. Zakończmy tę wojnę. Widzę, że tutaj całkiem ładny biały pokój. Tylko że z Królestwem Lombardzko-Weneckim, ale nie, mamy też z Austrią. No i będzie gites, u nie mamy tutaj dużo. Tworzyliśmy Związek Niemiecki. Interesująco, dlaczego mamy wojnę z Francją? Ej, bo moje wojska zostały zeżarte. I jakby nie mogę ich... A, rozwiąż. No to powiem tak, Związek Niemiecki na razie jest. Mm, powstały nam Austro-Węgry. Te wojsko możemy sobie troszeczkę poprzenosić na inne takie granice czy coś takiego. Ogólnie sobie je wszystkie jakby złączyć, bo takie porozsypywanie po całym państwie to takie trochę brzydko wygląda, co nie? No ale przynajmniej widać, że jesteśmy mocno uzbrojeni. Tak, przy okazji pod dowództwem moim. Francja wypowiedziała nam wojnę. Bismarck nie poinformował nas o swoim nowym planie.
Chciał skłócić nasz naród z tym, tym francuskim, aby pokonać ten kraj, by w końcu umożliwić proklamację Wielkiej Rzeszy. Teraz Francja nas zaatakowała, a my razem z pozostałymi niemieckimi państwami musimy obronić się przed agresją. Niechaj będzie wojna. No dobrze, mamy wielką wojnę, z czego jesteśmy w sojuszu, widzę tutaj z naszymi sojusznikami i oni też mają wojnę wielką. No to dobrze, że oni też mają wojnę, bo jakby przynajmniej sami nie... Dlaczego ludzie są niezadowoleni? O w dupę to zadowolenie się zmniejsza. Aha, już wiem czemu. To nieźle mi gra powiedziała, kurde, wcześniej, że mamy małe te, wiecie, które, te podatki, co nie? O w dupę, oni się tak, o... O nie. Dobra, mamy linię Maginota chyba. To czekajcie, już tutaj ten ogarniam. O, jest ogarnięta sytuacja jakoś tak. Yy, może trochę więcej tych armii, bo jakby nam się chyba troszeczkę przyda, bo jakby kończą się zapasy tych wojsk. Jesteśmy w Paryżu, nasza unifikacja skończyła się, weszliśmy do Paryża. Francja kapituluje, już nikt nie stoi nam na przeszkodzie do ostatecznego zjednoczenia Niemiec. Nareszcie. Jak to dobrze mieć takich wspaniałych sojuszników jak y, małe poboczne po prostu państwa niemieckie. No i wielkie Niemcy nam powstały i myślicie, że to koniec, że tylko mieliśmy tutaj rozwinąć jakby całe Niemcy? Otóż nie. Z tego co widziałem, chyba jest więcej eventów, tak mi się wydaje przynajmniej, albo się zbagowały. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam, że wam się spodobało. Sorry, że tak niewyraźnie mówię, ale jest po północy. Więc dzięki wszystkim, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Hashtag RedGuy dwa, nagrywam znowu ten scenariusz. Dzięki. Cześć, cześć.